Siema.
Pozdrawiamy!
Imprezka zajebista.
Super, dzięki za relację, ejo.
Mamy być w intro.
Co?
Będziemy w intro?
Możecie być, spoko.
Patrzcie, tu jest mój bokser, napierdalajcie w niego i tylko go nie rozjebcie.
Zajebisty ten bokser. Bardzo ładny.
Siemano, witam Was na już drugiej z tej serii imprezie właśnie tutaj na polu. Przygotowaliśmy dla Was mega dużo atrakcji. Pamiętajcie, że to nie koniec, bo widzimy się też na następnych imprezach. Chodźcie, pokażę Wam, co udało nam się zorganizować. Przede wszystkim mamy pełną profesjonalną ochronę. Tutaj są panowie. Dalej, cały teren jest oświetlony. Wszystkie lampki prowadzą zarówno nad ogniskiem, jak i nad strefą jedzenia. Udało nam się ogarnąć również boksera, który będzie znajdował się tutaj po prawej stronie, oraz fotobudkę, która jeszcze jest w fazie montażu, bo do imprezy mamy jeszcze z 15 minut, nie? Także słuchajcie, tu mamy strefę atrakcji. Dalej, jak już widzicie, zaczyna się scena i naprawdę chłopaki z DJ Brothers zrobili mega robotę z przygotowaniem całego sprzętu. Tak samo pozdrawiam moich kamerzystów oraz fotografów, którzy właśnie robią tego klipa z Betty Go Media. No i słuchajcie, tak to mniej więcej tutaj wygląda. Jeżeli chcecie wbić na następną imprezę, no bo prawdopodobnie jeżeli to oglądacie pierwszy raz i nie mieliście kupionego biletu na tą imprezę, wbijajcie na następną imprezę. Zobaczycie na tym filmiku, co będzie się tutaj dzisiaj działo.
Dzień dobry, Nizioł.
Dzień dobry, Skiba.
Witamy.
Dobry wieczór. Zobacz, Jest ciemno.
Dobry wieczór. Jest ciemno, faktycznie. Witamy na drugiej edycji festiwalu Z Sali na Pole u Patryka Cicheckiego. Jest nam niezmiernie miło, że możemy tutaj być właśnie jako już nasz brand, czyli właśnie Bedigo Media. Mamy nadzieję na wspaniałą zabawę, na wiele ludzi, których poznamy.
Ludzie dopiero się schodzą, naprawdę jest potencjał, coraz więcej osób przy bramce. Monsterki są świetne.
Właśnie, gdzie jest Monster? To mogła być twoja reklama Monster, a nie, czekaj, to jest twoja reklama Monster! <laughs> Niesamowite, wspaniale!
No i zajebiście.
Uwaga, uwaga, słuchajcie, generalnie chciałbym wszystkim podziękować. Ja jestem tutaj po waszej lewej, więc <laughs> słuchajcie, chciałbym wszystkim podziękować generalnie, że zebraliśmy się tutaj naprawdę w wielkiej grupie. Jestem mega zadowolony, że udało nam się taką dużą grupą dopisać tutaj. No i generalnie słuchajcie, dzięki pomocy firmy DJ Brothers mamy tą zajebistą scenę. Chłopaki z Betty Go Media robią nam tutaj cały film, więc jest zajebiście. Mam nadzieję, że to będzie impreza, której nie zapomnicie do końca życia, więc słuchajcie, teraz po tym możemy na dobre zacząć imprezę, więc się nie rozchodźcie, zobaczycie, co się będzie działo. Wera, bo ty jesteś pierwszy raz, weź powiedz, jak się bawisz. Masz teraz chwilę chwały, nie?
Jest super, bardzo fajna impreza. Pierwsza, ale nie ostatnia.
Karolinka, co ty powiesz?
Zdrówko!
Jazda! Chodźcie za mną, ja wam pokażę, co się dzieje. Ja wam pokażę na parkiecie, co się dzieje. Ej, wiem! Rogal na pewno powie coś zajebistego. Chodźmy do Rogala. Idziemy. Rogal! Rogal, chodź!
Palimy grube lolo!
Wódkę piję z kolo! Idziemy do następnych osób. Powiedzcie generalnie, jak się bawicie, nie? Bo robimy teraz wywiad.
Kurwa, zajebiście, no. Czekam teraz na rozwój sytuacji, ale myślę, że będzie o wiele lepiej niż ostatnio, więc pójdę na parkiet, powyrywamy kilka dupek i będzie tak samo jak na ostatnim balecie,
No już jest.
Czyli zajebiście.
No, czyli zajebiście.
<laughs>
Zajebiście.
Daj, teraz ja robię wywiad. Chodź dalej.
Teraz Rogal robi wywiad.
Dziewczyny, właśnie robimy wywiad. Powiedzcie mi, jak się bawicie na dzisiejszej imprezie.
Zajebiście, no.
Fajna zabawa.
Ja też mogę?
Mów.
Ale jaki wywiad?
Jak się dzisiaj bawisz?
Zajebiście, dopiero przyszedłem, ale fajnie.
Widzicie, dopiero przyszedł, a już jest zajebiście. A wy?
No tak samo, zajebiście.
Przyszliśmy razem z nim, ale jest świetnie.
Masz, będzie się lepiej gadało.
Dobra.
Zdecydowanie.
Wywiady będą chodzić, no.
O kurwa mać. Twoje zdrowie, mordo. Lecimy dalej, piona. Słuchajcie, jak się bawicie na dzisiejszej imprezie?
Ja to jestem tutaj 5 minut.
3 godziny, jest zajebiście, ale pizga niesamowicie.
A ja powiem wam, że ja jestem tu chyba ze 4 godziny i mi nic nie pizga. Wystarczy pójść na parkiet, mordo. Ale dzięki, chłopaki, idziemy dalej. Nie.
No.
Wy chyba jeszcze nie mówiłyście, jak jest na imprezie.
Chyba nie. Pierwszy raz.
Jeszcze,
No to powiedzcie.
Jest super.
Za chwilę!
Jest zajebiście, tak.
Dokładnie. Fajna zabawa, ekstra.
Jasne, no.
Czyli wszyscy mówią to samo, jest zajebiście. A to znaczy, że na impreza part 3, czyli z sali na pole hashtag 3 trzeba być. Ale warto.
Oczywiście, że warto.
Ha, widzicie. Idziemy dalej. Jak jest? Jak się bawisz?
Szczerze czy na niby?
Szczerze.
Zajebiście!
Słyszycie to? Zajebiście! Zajebiście! Powiedz mi, jak jest u ciebie?
Też zajebiście. Jest super.
My pozdrawiamy wszystkich tutaj zgromadzonych na tej imprezie.
Ja pozdrawiam tylko mamę i tatę, nikogo więcej.
Ja też pozdrawiam mamę i tatę Janka.
Żeby nie było.
Moich też rodziców pozdrawiam. Zajebisty melanż. Kochamy was wszystkich.
Buziaczki dla wszystkich.
Buziaczki!
Dziękuję.